Hejo, tu Dominika. W swoim życiu kilka razy spotkałam się z sytuacjami, w których jedna osoba zapraszała drugą na jakieś spotkanie i pojawiała się tam jakaś niepewność. Albo po jednej, albo po drugiej stronie, bo na przykład ta osoba, którą zaproszono, nie była pewna, czy to przypadkiem nie będzie randka. I bardzo wyraźnie zrozumiałam, że w takich sytuacjach zdecydowanie punkt widzenia zależy od punktu siedzenia i od sytuacji. Na przykład ostatnio koleżanka opowiadała mi, że spotkała swojego kolegę sprzed lat i postanowiła, że no, skoro już się spotkali, to może zaprosi go na kawę, po prostu pogadają sobie, powspominają stare czasy i tak dalej. I zaprosiła go na tę kawę, a kolega odparł, że no ogólnie to wiesz co, spoko, ale nie wiem, czy moja dziewczyna się zgodzi na to spotkanie. No i ta sytuacja wydała mi się przede wszystkim śmieszna, szczególnie, że znałam intencje tej koleżanki, wiem, że sama jest w szczęśliwym związku i nie szuka partnera. Także wyszło to trochę zabawnie. Bardzo możliwe, że ten chłopak rzeczywiście przestraszył się, że może chce ona go poderwać i zaprosić na tę randkę, no i chciał dać znać, że ma dziewczynę. Ale może faktycznie ma taką dziewczynę, która możliwe, że nie zgodziłaby się na tego typu spotkanie. W ogóle zacznijmy od tego, że jeśli ta jego dziewczyna rzeczywiście nie zgodziłaby się na takie spotkanie, to raczej niezbyt dobrze świadczyłoby o ich relacji, bo to mogłoby znaczyć, że na przykład w tym związku nie ma zaufania, albo jest jakaś zaborczość, czy może po prostu spotykają się tylko we dwójkę, zawsze spędzają tylko ze sobą czas, a po prostu świat poza nimi nie istnieje, czyli w ogóle nie mają żadnych znajomych. I to też nie jest dobre. Wręcz powiedziałabym, że jest to bardzo niezdrowy układ. Ja też miałam kiedyś taką sytuację, że zostałam zaproszona na spotkanie przez mojego kolegę yy, i też właśnie nie byłam pewna, jak się do tego nastawić. Nie byłam pewna, czy on właśnie zamierza się ze mną umówić, czy będzie to zwykłe spotkanie. Po prostu myśli krążyły mi w głowie jak oszalałe i to też było głupie. No fakt, nie byłam nim zainteresowana, nie, była, nie byłam zainteresowana potencjalnym związkiem z nim, ale kurde, przy tym zaproszeniu nigdzie nie padło słowo randka, więc ja spokojnie mogłam się nastawić na zwykłe koleżeńskie spotkanie. I tak, lubię tego gościa, lubię z nim gadać, więc dlaczego miałabym się z nim nie spotkać? Faktycznie mogło być tak, że on był na przykład mną jakoś tam zainteresowany, liczył na coś więcej, ale ja idąc na to spotkanie, pozytywnie nastawiona, mogłabym po prostu postawić sprawę jasno, jeśli tam odczytywałabym jakieś jego dwuznaczne sygnały, dajmy na to, mogłabym postawić sprawę jasno, dodatkowo zachowywać się po prostu adekwatnie do mojego nastawienia Być, zachowywać się naturalnie, być sobą i nie mogłabym sobie w taki sposób zarzucić, że na przykład go zraniłam, że zraniłam jego uczucia, bo on liczył na coś więcej, a ja mu tego nie dałam, bo po prostu jakby nasze ym, interesy się rozminęły. Także, także po prostu takie rozmyślanie, takie, wiecie, po angielsku to się mówi overthinking, po polsku to no, no właśnie nadmierne rozmyślanie, nadmierne myślenie, to naprawdę zazwyczaj do niczego nie prowadzi. I umówmy się, nawet jeśli jesteście w związku, to nie bójcie się spotykać z innymi ludźmi. Tak naprawdę to jest wręcz wskazane, żeby poza tym związkiem mieć jakieś znajomości. I wręcz uważam, że bardzo dobrze jest mieć znajomych obu płci. Także krótko podsumowując, jeśli chcecie kogoś zaprosić na spotkanie, czy to koleżeńskie, czy z nastawieniem na randkę, zróbcie to. Czy to wyjdzie, czy ta osoba, z którą się spotkacie, będzie również Wami zainteresowana, to się prawdopodobnie okaże podczas tego jednego spotkania. Jeśli z kolei jesteście zaproszeni przez kogoś, to zastanówcie się, czy lubicie tę osobę, czy chcecie z nią sobie porozmawiać, spędzić czas. Idźcie. Oczywiście najlepiej jak spotkanie jest na bardzo neutralnym gruncie, nie wiem, w jakiejś knajpce, w parku i tak dalej, ale naprawdę nie bójcie się poznawać ludzi. Nie zakładajcie od razu, że o, on się na pewno we mnie zakochał i, i nie wiadomo, czego będzie oczekiwał od tego spotkania. Nie, po prostu pójdźcie i się przekonajcie. Je, tak jak mówię, jeśli tylko będziecie pewni, że wszystko będzie bezpieczne, na neutralnym gruncie i tak dalej, to śmiało. I też przede wszystkim nie zapominajmy, że jeśli ktoś nas zaprosi na spotkanie, to naprawdę może to być całkowicie koleżeńskie spotkanie z takimi też intencjami. To nie musi być od razu właśnie okazanie nam jakiegoś wielkiego zainteresowania naszą osobą. Nie, to może być naprawdę zwykłe spotkanie. Wyobraźcie sobie, że ludzie, szczególnie dorośli, często spotykają się nawet z płcią przeciwną. Na kawę na przykład. Szokujące, wiem. Mam nadzieję, że moje refleksje Was jakoś zaciekawiły, również może skłoni- skłoniły do myślenia. Koniecznie dawajcie znać w komentarzach poniżej, jakie tematy tego typu filmów chcielibyście, żebym y, poruszała w kolejnych filmach. Też w związku z tym, że jest to mój ostatni film przed świętami, to oczywiście chciałabym Wam życzyć wesołych świąt, rodzinnych, spokojnych, naprawdę bardzo szczęśliwych i takich ciepłych, przytulnych. Chociaż ja na przykład mam nadzieję na dużą ilość śniegu. No ale pewnie możemy sobie tylko pomarzyć. No dobra, w każdym razie wesołych świąt. Jeśli ten film Wam się podobał i uważacie, że mógłby się spodobać albo nawet może przydać jakimś Waszym znajomym, to koniecznie go im udostępnijcie. A jeśli chcielibyście mi w jakiś sposób pomóc, to po prostu obejrzyjcie jakieś inne moje filmy, na przykład te, które teraz pojawiają się Wam na ekranie. Bardzo dziękuję za oglądanie i no dobra, no to ja teraz idę i widzimy się już bardzo niedługo.